Witam z strony MixonXD i dzisiaj ze mną jest Purego.
Siema.
<laughs> No i Kapi65, który dołączy później.
Siema.
I tak, dzisiaj będziemy grali na MineFoxie, Wojownicy vs Potwory, serwer trzeci, klasą Drwal. Tak, już zaczęliśmy. Teraz pojawi się komunikat najlepszy na świecie. Tak.
Na jedynkę, tak?
Dobra.
3.
Dwójkę, trzy, trójkę, tak. Bananik. I to będzie pierwszy odcinek z serii, jaka to miała być seria? Życie wojownika? Jakoś tak.
Chyba.
No.
<coughs> I to będzie tylko życie wojownika i może zrobię z życia potwora. Ale to w przyszłości.
Okej, wbiłem jako krawiec.
To dobrze. Jak słyszycie jakieś remonty, to sorry, ale u mnie sąsiedzi remontują. Kopię, kopię diamenty. Kilo przeklęte. No nie wiem, czemu to śpiewam.
Dobra, już jestem.
Dobra, gdzie jest Purek? Gdzie jesteś, Purek? I miałem ci dać tą siekierę barbarzyńcy.
Wiesz, gdzie jest ten magazyn, nie?
Ja se maczugę wziąłem.
Też idę do magazynu Gig.
No to ja jestem w magazynie i to wszystko kobluję.
A ja sobie robię smoczy set.
To ja się tym zakobluję i sobie będę czekał. O, widzę cię, tu jestem.
Smoczy secik zrobiłem. Gdzie jesteś? O. Masz.
Jakie maty?
Dobra. Gramy, gramy. Atak potworów za 80 sekund, więc damy radę, damy radę. Mi się wydaje, że będzie dzisiaj ogar na odcinku, chociaż mało osób, ale na tamtym serwerze mi się nie chciało czekać z nimi.
Co?
Wytrzymać z nimi się nie da.
Widzę cię, Puryju. Elo.
No wypas stąd, ja tu kobluję wszystko.
Dobra.
Czyli teraz za chwilę.
No. Czekaj, podgłoszę na maksa, żebym dobrze słyszał.
Ej, gdzie Mikson?
Ja jestem w murze.
Co?
No, zakoblowuję mura, bo zaraz zaczynamy, więc...
O, dobra. Ja wcale nic nie zrobiłem.
Dobra, ja idę do świątyni, idę do środka świątyni, poinformuję.
Ja też idę, tylko nie wiem, czy się teraz zabiję.
U, ścinka zła. Jezu, jaki remont sąsiedzi robią. Wiertaro muszą teraz. O, cześć Gibi, cześć Gibi. Puregos. Cześć. Chronimy w środku, czy idziemy walczyć?
Co, ja nie jestem tu,
Dobra, żeby nie było nudno, ja idę od razu walczyć.
ja jestem filmaka papier. Nie wiem?
Masz Pureglu za tam mój, patrz, masz.
Zatamuj całe to, ja sobie tylko biorę staka i idę walczyć.
Ja też idę.
O matko, ja przegrałem.
Bez seta to co?
Ja przygotowuję swojego banana do zjedzenia. Szybkie, znaczy smacznego banana.
Potwory 2, wojownicy 31.
Nie, 30 teraz jest wojowników i 300. Dobra, ja idę na harda. Nie, dla was wszystko. Idę od razu pewnie killnę, ale odcinek będzie króciutki, chociaż zobaczymy.
Jak paniesz to...
To będzie lamersko, bo kończymy.
Jak paniesz to...
Bo nie chce mi się potworzyć.
Jak paniesz to koniec serii.
Nie no. By było za głupiołem, ciągle padał pewnie tak specjalnie, tak.
To jest jakby ten.
Ucieka mi. Co to fuck, co my robimy?
Myślę, no to jest taka jakby twoja seria ten, jeden zgon z BF3.
Kocyka. No. Właśnie muszę dokończyć.
A no właśnie, wstawiałeś jakiś nowy odcinek ostatnio?
Trzeba było śledzić mój kanał. Nie, ale ten będzie nowy. Dobra.
Kapi, nie kop się tędy.
Zabiłem jakiegoś Martasa, tak. O, Witcha, walczę z tym! Walczę z mrocznym wagiem i dedłem. Dobra, zagram raz Spiderem i będzie koniec. Dobra, jedziemy Spiderkiem. Jaki goście sobie ułożyły takie małe. Jak lenę tym Spiderkiem, to koniec. Idziemy zabić Puregla, idziemy zabić Puregla.
Co? No ja... To i tak mnie nie zrobisz bez osoby w PvP. Ajajaj!
Ja słaby jak ja cię tylko znajdę.
Jak ty...
Jestem szybszy od wszystkich potworków, wiesz.
Nie znajdziesz mnie.
Dobra, dedłem. Dobra, to pożegnajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, cześć!
Na razie.
Pożegnajcie się, nara.